Czy Wrocław jest jeszcze polskim miastem? To nie jest pytanie paradoksalne. Mówi się, że jest małą Ukrainą, ponieważ Ukraińcy robią we Wrocławiu co chcą, ale we Wrocławiu dzieją się jeszcze gorsze rzeczy. O wielu już mówiłem. O tym, że w auli głównej Uniwersytetu Wrocławskiego Orła Białego zastąpił portret Kaisera Leopolda. Most Grunwaldzki przemianowywany jest na Kaiserbrücke, ale to nic, bo czy w dzisiejszej Polsce można prowadzić werbunek do Wehrmachtu? Czy można w dzisiejszej Polsce prowadzić werbunek do Waffen S S i do Luftwaffe? Otóż tak. I we Wrocławiu taki werbunek się odbywa. Jeszcze raz przypomnę, żebyście nie myśleli, że się przejęzyczyłem. Werbunek do Wehrmachtu, do Waffen S S i do Luftwaffe. Prowadzi to Stowarzyszenie Kulturalno-Rekonstrukcyjne Festung Breslau. Wejdźcie na stronę Festung Breslau i znajdziecie tam werbunek do grup odtworzeniowych, historycznych Wehrmacht, Waffen S S, Luftwaffe. Czy to jest zgodne z polskim prawem? Czy to nie jest propagowanie nazizmu? Co się dzieje we Wrocławiu? Kiedy wreszcie polska policja i polskie służby zainteresują się germanizowaniem na siłę Wrocławia? Oto pytanie, które pozostawiam na razie bez odpowiedzi i zapraszam na komentarz.